Witamy Was bardzo serdecznie po płycie tygodnia. Naszym gościem w studio jest
Adrian Arkada.
Witam, dzień dobry.
pan z wykształcenia z zawodu technik budowy maszyn, a tak naprawdę na co dzień zajmujący się, czy prowadzący, właściciel salonów urody, tak? Styl według mężczyzny, styl według kobiety i styl według. Mało tego, wynalazca,
Tak, zgadza się. <laughs> Wynalazłem takie ciekawe narzędzie.
o którym, o którym chwilkę później porozmawiamy, bo chcielibyśmy zacząć po kolei. Z zawodu technik budowy maszyn, ale z wykonywanego zawodu tak naprawdę men- zajmuje się pan manicure, pedicure. Nawet nie wiem, czy dobrze to wymawiam.
A, dobrze. No, zresztą róż, różnie można to wymawiać, ja zawsze mówię tak po prostu, bardziej w spolszczony sposób manicure, pedicure, więc tak dokładnie. Akurat teraz już dłońmi się nie zajmuję, już zdecydowanie właśnie otworzyliśmy klinikę, to jest nasz, nasz czwarty gabinet i tam już zajmuję się tylko i wyłącznie właśnie problemem wrastających paznokci, czyli, czyli pielęgnacją stóp i na tym się skoncentrowaliśmy. Oczywiście było mi bardzo żal zostawić moje cudowne klientki, bo to też zawsze o tym wspominam, zawsze będę wspominał, to był najlepszy okres w moim życiu właśnie, kiedy miałem w, właśnie w salonie Styl według mężczyzny takie grono swoich klientek, stałe grono, stała lista i nie można było się do mnie zapisać w ogóle. Nie było takiej możliwości, ponieważ to było pięćdziesiąt pięć kobiet, dla których i z którymi pracowałem na co dzień.
No właśnie, a ta nazwa, Styl według mężczyzny. Rozumiem, że salon był przede wszystkim dla pań. Chodziło o męskie spojrzenie na,
Na ludzi. Nie, nie tylko na kobiety, ale no wiadomo, że oczywiście przeważały, jeśli chodzi o klientelę, zawsze w salonach piękności przeważają kobiety.
na ludzi.
E, Natomiast salon był i dla mężczyzn, i dla kobiet i tutaj nikt nie był faworyzowany, więc wszyscy byli przyjmowani tak. Chodziło o, tylko o personel, że byli sami mężczyźni.
A jeszcze, no właśnie, jeszcze do niedawna chyba byli sami mężczyźni. Dalej tak jest?
Dalej tak jest. Cały czas, no zresztą to tak musi być, już sobie wyznaczyliśmy taki kierunek, więc tego, tego się trzymamy, więc w salonie Styl według mężczyzny nadal są sami mężczyźni, u kobiet same babki, natomiast w Nowej Soli właśnie jest salon mieszany, są i mężczyźni, i kobiety.
Mieszkał pan przez pewien okres we Włoszech. Podobno tam zrodził się pomysł, prawda?
Tak, dokładnie. No, tam, tam przede wszystkim zawsze szukałem czegoś dla siebie, byłem taki przedsiębiorczy i, i jakby zawsze miałem dobry kontakt z kobietami, właśnie tutaj, tutaj wynika to zdecydowanie zawdzięczam mojej cudownej mamie, więc też, też ze stylem ogólnie, z ubieraniem i, i, i ogólnie w takich klimatach właśnie ubioru, strojów, fryzur, makijażu. Jednak nigdy bym nie pomyślał o tym, żeby w takim kierunku pójść zawodowo. Dopiero we Włoszech zaobserwowałem mężczyzn, którzy pracują w salonach piękności i dopiero tam zrodził mi się pomysł, w sumie dlaczego, dlaczego nie ja?
A czym zajmował się pan we Włoszech?
We Włoszech stałem za barem, także było ciekawiej.
<laughs> Byłem akurat barmanem, ale również, również projektowałem reklamy wielkiego formatu właśnie z Polski do Włoch. Taką reklamę projektowałem i sprzedawałem tam na miejscu, więc trzy razy w tygodniu stałem za barem, a, a na co dzień normalnie projektowałem reklamę. Sprawy do Polski mnie ściągnęły tak bezwzględnie, nagle było takie zderzenie z rzeczywistością i, i musiałem wrócić faktycznie do kraju. Plan był taki, że w takim momencie właśnie pomyślałem o tym, żeby zrobić sobie kursy na, z pielęgnacji paznokci, z pielęgnacji stóp. I właśnie wtedy trafiłem na taką bardzo ciekawą osobę w Zielonej Górze, jak pani Mariola Kostrzewska. To jest w ogóle taka dla mnie ikona stylu. <laughs>
A pani Mariola była wicedyrektorem zespołu szkół i mm, placówek kształcenia ustawicznego. I ona w jakiś sposób pana zainspirowała.
Tak, dokładnie. Ja pojechałem akurat, moja siostra się uczyła w tym czasie w szkole i mówi do mnie: Adrian, no, jeżeli masz taki pomysł, to jest jedna osoba, którą musisz po prostu poznać, bo nie znam drugiej takiej osoby jak pani Mariola Kostrzewska, która po prostu powie tobie, co powinieneś robić, bo ona po prostu chyba wie wszystko na temat salonów, ogólnie, ogólnie tej branży, ogólnie tej pracy. Więc faktycznie poprosiłem o takie spotkanie, umówiłem się z panią Mariolą Kostrzewską, przedstawiłem jej swój pomysł. Oczywiście on był ukierunkowany bardziej na Włochy, ale ona tak patrzy, słucha mnie, pierwszy raz mnie widziała na oczy i tak wysłuchała mój pomysł o tych mężczyznach i tak dalej i mówi do mnie, wchodzę w to. <laughs>
Czyli myślał pan o powrocie do Włoch?
Tak, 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 tak. Cały czas, cały czas to nawet później jeszcze dalsza historia jest taka, że był taki moment, nawet jak były salony otwarte, to, to pojechaliśmy, chcieliśmy otworzyć salon we Włoszech, ale w momencie, w którym jak wyprowadzałem się z Nowej Soli, zamieszkałem we Włoszech, to wydawał mi się to raj na ziemi. Natomiast jak zamieszkałem w Zielonej Górze i miałem te swoje cudowne klientki, swoich przyjaciół, z którymi pracowałem i wyjechaliśmy do Włoch na kilka dni, żeby podjąć decyzję. Właściwie to jechaliśmy z zamiarem otwarcia salonu, ale bardzo szybko wróciliśmy. Zajęło nam to kilka dni i decyzja była stosunkowo łatwa, bo naprawdę się nie spodziewałem, że w konfrontacji Zielona Góra i to, co stworzyliśmy, plus te Włochy, co kiedyś tak mnie zachwyciły, że po prostu Zielona Góra tutaj przebije wszystko, więc faktycznie się odnalazłem.
Czyli, czyli możli- możliwości tak naprawdę są tam, gdzie sami je sobie stworzymy.
A dokładnie tak. No dokładnie, no jesteśmy tego najlepszym przykładem. Tym bardziej, że właśnie tak jak z koleżanką wcześniej tutaj rozmawiałem, że również, również możliwości finansowe były takie, że my dostaliśmy pierwsze dofinansowania w jakiejś niewielkiej kwocie na otwarcie własnych działalności właśnie z moimi przyjaciółmi Przemkiem Długoniem, Michałem Florczakiem, którzy są stylistami u nas w salonie. Właśnie otworzyliśmy trzy działalności i to tak naprawdę zaczynaliśmy kompletnie od zera, więc, więc nie potrzeba było Włoch, nie potrzeba było kapitału żadnego, jakoś sobie poradziliśmy i wydaje mi się, że całkiem nieźle.
Jak to często bywa przy wynalazkach, gdzieś tam zrodziło się to z potrzeby sytuacji.
Dobrze, no w takim razie
Mhm. Może nam opowie pan, na czym konkretnie polega ten problem wrastającego się paznokcia?
Problem wrastającego paznokcia polega na tym, że mamy dwa przypadki. Jeden to jest deformacja paznokcia, czyli mamy paznokcie takie odkształcone, takie w kształt podkowy ja to nazywam, ale profesjonalnie nazywa się to wkręcające się paznokcie. Uczę się tutaj terminologii takiej profesjonalnej. E, następny, następny przypadek to jest taki, jak ktoś sobie źle wytnie paznokieć, czyli jest paznokieć źle wycięty, brakuje fragmentu, opuszek się zawija, bo wiadomo, że ciężarem ciała naciskamy na cały paluch, czy na małe palce u, u stóp, bo to też się dzieje oczywiście na małych palcach. No i wtedy mamy problem, problem taki pewny.
A kogo dotyczy ten problem?
A to dokładnie nie ma jakby tutaj grup, grup ludzi, czy to kobiety, czy mężczyźni, czy to dzieci. Mamy bardzo, bardzo to, to takie wyrównane. Są, są zarówno kobiety, mężczyźni i tak samo, tak samo dzieci. Na, najmłodsza nasza klientka ma dziewięć miesięcy, już teraz, teraz troszkę więcej, ma właśnie rozszczep kończyn, więc tam też jej, też jej pomagamy, prowadzimy, w różny sposób pielęgnujemy, bo to są różne takie przypadki. Oczywiście taki prosty, prosty albo taki po prostu wrastający się paznokieć jesteśmy w stanie bardzo szybko skorygować. Bardzo często kończy się to na jednej wizycie, natomiast również prowadzimy takie przypadki bardzo skomplikowane, gdzie ludzie mają jakieś deformacje pozabiegowe albo deformacje genetyczne, więc już naprawdę bardzo zagłębiłem się w ten temat i powiem szczerze, że sam jestem z siebie dumny czasami, jak widzę efekt swojej pracy. Bo
To w takim razie przejdźmy do, do tego kluczowego zagadnienia, czyli kostka Arkady. To jest w ogóle niesamowite urządzenie, które pan sam skonstruował i wynikało to chyba z potrzeby rynku, można by było tak powiedzieć.
A dokładnie, no to właśnie tak sytuacja wyglądała, że była pierwsza moja klientka, której powiedzmy wszystko zawdzięczam, odważna moja kochana pani Regina Kowalska. <laughs> I ona przyszła z takim problemem, mówi, że ma problem od kilku lat właściwie i takie jest to obojętne, nigdzie nie wychodzi, nie może tych stóp pokazać, czy mogę coś z tym zrobić. Dla mnie oczywiście był to szok, ale znając jakby właściwości akrylu, czyli takie bardzo mocno utwardzające, odkształciłem jej paznokieć, pokryłem go akrylem, utrzymał się, efekt został uzyskany, więc wszyscy byliśmy pod wrażeniem, łącznie, łącznie ze mną przede wszystkim pani Regina była przeszczęśliwa. No i już zacząłem w tym kierunku działać i później kolejny, kolejny ruch to był taki, że właśnie pani Basia Enkot, czyli, czyli przyjaciółka pani Reginy, przyszła na taki zabieg, ona już miała stany zapalne, więc był to zupełnie inny przypadek. No i, i akurat po wykonanym zabiegu od razu mogła chodzić, więc też byłem zszokowany, że taki efekt mi się udało uzyskać. Przychodzi osoba ze strasznym bólem, po prostu kuleje, a po prostu po, po wykonanym przeze mnie zabiegu może normalnie chodzić. No i teraz wyobraź sobie, jak to dla mnie to było, to było przede wszystkim w środku tak, byłem, byłem z siebie dumny, ale dalej nie wiedziałem, że, że nie ma na to jakby sensownych rozwiązań. No i pani Basia poszła do chirurga, doktora Jasińskiego, skonsultowała z nim, on zadzwonił do mnie, poinformował mnie i zadał mi pytanie, czy wiem, że co to jest w ogóle za rozwiązanie, bo nie ma takiego na całym świecie i on praktycznie, gdybym ja tego nie zrobił, to, to właśnie pani Basia u niego miałaby bardzo taki inwazyjny zabieg chirurgiczny. Więc dopiero sprawdziłem to w internecie. Mój przyjaciel Karol Panasewicz Mój klient wówczas, któremu opowiedziałem o projekcie, zajął się sprawą patentową, bo jest taki rzutki, bystry, więc szybko przyjął temat i, i zaraz chwilę już byłem na Politechnice Wrocławskiej i e, zaraz kolejny pomysł miałem taki, że no, bo ja wcześniej robiłem przy użyciu kilku par rąk, to znaczy zazwyczaj recepcjonista mi pomagał e, i jeszcze osoba, której <laughs> robiłem zabieg, była zaangażowana również w robienie zabiegu. <coughs> I zrobiliśmy to w ten sposób, że pierwsza moja myśl była taka, że kolejny mój serdeczny przyjaciel, Michał Florczak, który jest naszym stylistą, fryzjerem, ma taką wyobraźnię przestrzenną, jest rewelacyjny w ogóle, jeśli chodzi o rysunki. Mówię do niego: Michał, ja tobie powiem, jakie ja czynności wy- wykonuję, a ty siądź i narysuj mi jakieś narzędzie, które po prostu my zlecimy, żeby, żeby to opatentować, coś zrobić, nie tylko pomysł, ale no musimy do tego opracować narzędzie, no bo nie może być tak, że zgłosimy pomysł, że proszę, niech pani pomogą, czy panu trzy osoby i można wykonać zabieg. Tylko spróbujmy to jakoś rozwiązać.
Mhm.
No i takiego chodziło.
To proszę powiedzieć, w jaki, w jaki sposób pana zdobyty zawód, czyli technik budowy maszyn, miał wpływ na konstruowanie tego urządzenia?
No a tutaj właśnie dokładnie, no właśnie, zbudowałem maszynę. <laughs> Przede wszystkim. E, tutaj e, jakby dokładność, której się nauczyłem w szkole, e, jeśli chodzi o właśnie e, takie szczegóły, drobiazgi, czyli takie, takie milimetry dosłownie, że wszystko ma znaczenie. Tam, tam nauczyłem się szlifowania przede wszystkim.
Ja tutaj sobie pozwolę sięgnąć po to, bo to trzeba powiedzieć, że to wygląda tak naprawdę, mm, mamy taki blat jak deska do krojenia chleba w zasadzie i do tego jest doczepione coś, co wygląda jak imadło. Tutaj w naszych kamerach to już widać. Wygląda dosyć groźnie tak naprawdę.
No każdy mówi od razu, że wygląda jak, masz, jak narzędzie tortur średniowieczne, więc jestem, jestem skłonny się zgodzić. <laughs> Nie, nigdy nie twierdzę, że wygląda łagodnie, ale e, też zwiększa powagę wykonanego zabiegu. Ludzie, ludzie widzą, pacjenci widzą, że, że jest to faktycznie jakiś mechanizm, który może im pomóc, wygląda poważnie, nie ma koloru różowego jak jakieś produkty kosmetyczne i tak dalej, tylko właśnie jest to tak, tak jak widać tutaj. Jest część, element, do którego wkłada się palec, są elementy zaciskowe, więc zabieg można wykonać bez znieczulenia, bo w tym momencie zaciskane są nerwy, więc, więc też nie krwawi palec, jeżeli na przykład jest stan, jeżeli jest stan zapalny, tutaj się wkłada palec i od góry się to uciska łopatkami tutaj z przodu, w zależności od tego, jaki, jaki rodzaj problemu mamy, używamy takich łopatek.
Trochę podnieść można.
Opracowałem różne rodzaje łopatek, różne rodzaje haczyków i właśnie dzięki temu powstało, powstało takie narzędzie, przy którym możemy uzyskać ten efekt korekcji wrastającego paznokcia natychmiastowo.
Rzeczą, którą koniecznie trzeba tutaj zaznaczyć w tej rozmowie, bo to, że pan skonstruował tę maszynę, to jest jedno, ale druga rzecz to jest fakt, że pan jest po jednodniowym kursie pedicure.
A tak, dokładnie. <laughs> I to akurat przy okazji teraz jest to Jest to zabawne, bo w ogóle ten kurs przeprowadziła mi kosmetyczka Katarzyna Szurpicka, która tera, którą teraz ja szkolę i ona jest naszym instruktorem znowu na kostkę, więc to jest tak, a też pracuje u nas jako kosmetyczka, moja instruktorka, e, która uczyła mnie pielęgnacji dłoni na przykład. I to tak, tak fajnie wszystko, ja po prostu dookoła, e, dookoła się rozejrzałem, było wokół mnie całe grono świetnych fachowców i ich wszystkich pozapraszałem do współpracy i faktycznie udało się. Cały czas się rozwija.
Czyli tak na dobrą sprawę uczył się pan wszystkiego w praktyce.
A dokładnie. Ja jestem czysto praktykiem, dlatego jak gdzieś jeżdżę na jakieś kongresy i zaczynam mówić tym swoim językiem takim potocznym prosto z salonu, e, nie, nie żadnym książkowym, więc tam mnie poprawiają, nie, nie, nie paznokcie na podkowę, tylko wkręcające się paznokcie i różnego rodzaju termino-, terminologię, więc ja zawsze od razu już teraz zaznaczam, wchodzę, mówię, drogie panie, jestem praktykiem, nie teoretykiem, mówię, więc proszę pytania praktyczne, odpowiem, jak to działa, ale nie zaskoczę was z wiedzą z dziedziny podologii, bo nie jestem podologiem, ale na temat wrastających paznokci wiem chyba wszystko tak naprawdę.
Kostkę Arkady. To w ogóle tak brzmi, tutaj jak rozmawialiśmy też w studiu, tak mitologicznie prawie, jak była nić Adrianny, to Ariadny, przepraszam, tak jest kostka Arkady. Ja się zastanawiałem właśnie, kim ta Arkada była, aż, aż znalazłem pana imię i nazwisko. No i sprawa się oczywiście wyjaśniła.
A tutaj w ogóle tak a propos kostki. Kostka, yy, kostka dlatego, że to kiedyś była kostka. Projekt Michała był taki, że to był dosłownie sześcian yy, z takimi otworami i stąd była kostka. I później, później jak została na Politechnice opracowana, to kostka już nie jest kostką, a nazwa została i taka, taka jest historia kostki, a Arkady od nazwiska oczywiście. I tak.
Bo to jest, to jest tak naprawdę wynalazek, a wynalazek trzeba opatentować. Czy mógł pan nam powiedzieć w takim razie, jak wygląda taki proces patentowy w Polsce? Ile to trwa?
Proces patentowy trwa stosunkowo krótko. Jak się trafi na fajnych ludzi, takich jak Karol, to trwa jeszcze krócej, dlatego że on o wszystko zadba, e, o wszystkie terminy.
Karol Panasewicz.
Tak, dokładnie tak. <laughs> więc, e, więc tutaj naprawdę jest tak, że e, zaraz, zaraz powiem a propos tego patentu, ale, e, ale tak to wygląda, że jak wokoło jest grono ludzi, bo tutaj na ten sukces naprawdę pracowało bardzo, bardzo dużo ludzi, więc sukces już jest duży sukces, a, a jeszcze, jeszcze wypracujemy sobie oczywiście jeszcze większy.
A najlepsze przed wami ciągle?
Tak, dokładnie tak.
I to jest już patent na miarę światową, prawda?
Tak, dokładnie. To jest, to jest ogólnoświatowy i teraz jest kwestia, to już jest bardziej taka skomplikowana. E, mamy, mamy takie zgłoszenia, gdzie, gdzie mamy zabezpieczony patent na, na całym świecie.
No właśnie, bo to jest, pojawiła się informacja w jednym z wywiadów, że gdybyście panowie, czy gdyby pan chciał sprzedać kostkę razem ze wszystkimi prawami patentowymi, to obracamy się tutaj w kwocie rzędu trzydziestu milionów euro.
A trudno jest wycenić tak naprawdę ten projekt. Tym bardziej, że on cały czas zyskuje, bo teraz stworzyliśmy też gamę kosmetyków i to tak naprawdę każdy dodatkowy pomysł zwiększa potencjał tego produktu. Trudno jest to tak ocenić jednoznacznie. A, a co można na tym zarobić? Tyle, ile sobie wypracujemy po prostu. Więc, e, więc na razie oczywiście zarabiamy na, na marketing, na rzeczy, które się dzieją, więc żyjemy całkiem normalnie. Właśnie to tak e, wymknęło się trochę spod kontroli, bo to takie spekulacje były różne, bo to również analitycy po prostu to robili, więc, Więc jest to oczywiste, że wiadomo, że jest patent, wiadomo, że jest potencjał międzynarodowym, wiadomo, ile kosztuje, wiadomo, jaka jest potrzeba na rynku i łatwo było przeliczyć, że faktycznie mógłby być warty duże pieniądze, ale jednak nie zdecydowaliśmy się tego sprzedać. Ale to nie znaczy, że jesteśmy już milionerami i już nie wiadomo, jak żyjemy, bo dalej bardzo ciężko pracujemy i tak naprawdę pieniądze, które zarabiamy, cały czas są inwestowane właśnie w nasze pomysły, w to, żeby to dopracować.
Kostka, którą pan w ogóle oferuje, to jest też tak naprawdę ona jest sprzedawana nie tylko w Polsce, bo wynika tutaj, że już i w Japonii chociażby, i w Grecji, już tam lekarze przekonują się do tego, i w innych krajach również, właśnie do, do używania tego, tego, tego patentu.
Mhm. A dokładnie, no to jest akurat, jeżeli chodzi o przekonanie specjalistów z dziedziny medycyny, no to nawet nie musimy strasznie się starać, dlatego że jakby działanie samego narzędzia jest bardzo oczywiste, no bo oni wiedzą, jak bardzo się męczyli wykonując te zabiegi swoimi metodami i jak o ile to jest ułatwione.
Korzystając z recepcjonistów i tak jak w pana przypadku.
A dokładnie. <laughs> Nasi lekarze akurat mieli, mieli inne rozwiązania, ale ten, ale jest, jest to stosunkowo łatwo.
Pielęgniarki.
Tak, tak samo myślałem szczerze, że jeżeli chodzi o kliniki, to że, że z klinik będziemy szkolili asystentów lekarzy, a nie samych lekarzy, a jednak zupełnie niespodziewanie kolejna bardzo, bardzo miła niespodzianka to jest to, że sami lekarze się szkolą.
Wspomniał pan jeszcze, że powstaje cała linia kosmetyków, która ma wspomagać działanie, czyli stawia pan głównie na stopy teraz.
A dokładnie, zdecydowanie. Też chcemy otworzyć właśnie sieć klinik, właśnie Arkada Beauty Clinic albo Arkada Fit Care i właśnie jeszcze myślimy nad tym, jak dokładnie to ma być, bo codziennie mamy jakieś pomysły, bo tutaj jest oczywiście, tak jak mówiłem, grono kreatywnych ludzi, nasz wspaniały grafik i opiekun medialny Michał Gryganiec, który tym wszystkim się zajmuje, czyli opracowuje i razem ze mną siedzi w studiu i myśli, co ma być, jak ma być, właśnie ulotki, które tutaj są, instrukcje dla pacjentów, to wszystko to jest jego dzieło, wszystkie szaty graficzne, opakowania, strony internetowe, więc jest to w ogóle dzieło jednej osoby, tak żeby było ciekawiej.
Pomysły.
I on jeszcze pracuje w dodatku samodzielnie sobie i tak, tak, tak kreuje takie, takie piękne rzeczy. A e, kosmetyki tak, właśnie dokładnie chodziło o to, że po wykonanym zabiegu e, szukałem na rynku produktu, od tego się właściwie zaczęło, e, nie od chęci zysku, tylko od potrzeby. Szukałem na rynku produktu, gdzie po wykonanym zabiegu ktoś mógłby używać, żeby, zresztą na stronie widać takie drastyczne zdjęcia, niektóre po zabiegu, jak te, jak te palce wyglądają. E, I teraz, żeby to jakoś odżywić, zregenerować, cokolwiek. Wiadomo, ja zabieg wykonałem, ale co dalej? No i tak szukałem i nie znalazłem, niestety.
Dlatego powstała też instrukcja, bo tu mam przed oczami w ogóle instrukcję, poradnik Arkady, jak pielęgnować paznokcie po wykonanym zabiegu.
A dokładnie.
I to jest wszystko opisane też, w jaki sposób przycinać paznokcie, a czy jakich używać urządzeń tak naprawdę tego wszystkiego, jak to powinno wyglądać. Czyli stawia pan nie tylko na to, żeby raz wykonać, znaczy żeby wykonać zabieg i żeby klient wracał, tylko żeby klient też sam nauczył się po prostu dbać o, o pielęgnację, czy nauczył się pielęgnować swoje paznokcie.
Dokładnie. Staram się edukować. Właśnie nie jest naszym celem to, żeby pozyskać sobie klienta, pacjenta na lata, tylko ja naprawdę chciałbym stworzyć coś takiego i cały czas jeszcze to dopracowuję właśnie teraz we współpracy z lekarzami na różne sposoby, żeby taka osoba mogła wykonać sobie taki zabieg i żeby nie musiała wracać. Czyli dla odmiany Nie leczyć, tylko wyleczyć.
Wiem, że ma pan dwa salony w Zielonej Górze i jeden w Nowej Soli. I czy zamierza pan może rozszerzyć tą działalność poza obrąb województwa lubuskiego?
Tak, dokładnie. Właśnie teraz jesteśmy w trakcie otwierania, już otworzyliśmy jeszcze oprócz tych, tych salonów właśnie klinikę również w Zielonej Górze. Jest to taka klinika zdrowej stopy, ogólnie beauty clinic, czyli teraz jeszcze nie jestem pewny, w którym kierunku pójść, bo beauty clinic mamy również tutaj właśnie lekarza medycyny, który właśnie oszczykuje botoksem, kwasami, więc, więc pomyślałem przez chwilę, że chciałem stworzyć coś takiego, ale później przyszło mi do głowy, że może jednak skoncentruję się tylko na stopach i już w Polsce gdzieś dalej będziemy kreowali punkty tylko właśnie czy, czysto stricte pielęgnację stóp i faktycznie mamy już kilka takich punktów. W Warszawie właśnie się tworzy, już właściwie są przyjęcia, ale jeszcze oficjalnego otwarcia nie było. Natomiast w województwie lubuskim mamy trzy takie ciekawe punkty, trzy takie miasta, więc myślę, że niedługo będzie cała sieć.
Tutaj przeglądamy też na stronie kostka arkady kropka com, bo o tej kostce też rozmawiamy, o pana wynalazku, i na blogu, który na tej stronie zamieszczony, są też przykłady, są zdjęcia tego, jak wyglądały paznokcie i palce całe przed zabiegiem i jak wyglądają tuż po zabiegu i po kilku dniach. No i, i trzeba przyznać, że a, różnica jest kolosalna. Wręcz przy-, przypadki, z którymi zgłaszają się do pana pacjenci, to, to czy klienci, są makabryczne tak naprawdę.
No dokładnie, są takie, no tak do, dobrze pan nazwał, makabryczne, <laughs> ale jednak, jednak jest, jest to do zrobienia. Właśnie tutaj jest e, kwestia tego, że kiedyś jakoś ten paznokieć się zdeformował, więc to tak na logikę. Jeżeli on coś, jakieś czynniki spowodowały jego deformację, to my tak samo siłą możemy go przeformować.
Możemy to odwrócić.
Ale tutaj właśnie tak przeformować to jest raz, a odżywić go później, żeby on właśnie wyglądał tak jak, tak jak tutaj widać na zdjęciach, jak żywy, zdrowy paznokieć, no to tutaj już jest później e, od strony medycznej, kosmetycznej trzeba jeszcze zadziałać, dlatego serum.
Najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że właśnie panowie tak spokojnie to wszystko szacowali, a to się rozrosło do niesamowitych rozmiarów i mało tego, to już nawet nie dotyczy samej kostki, tylko już, już też linii produktów, kosmetyków, które, które jakby się z tym łączą.
Hmm, dokładnie, no ja akurat jestem człowiekiem takim kreatywnym i wokół mnie też, <laughs> wokół mnie jest grono również takich osób, bo ja e, zawsze jak ktoś na przykład do mnie mówi, że powinienem sobie brać takich współpracowników skromnych, którzy całe życie ze mną zostaną, to, to ja nie tak, ja wolę, wolę wziąć sobie takich ambitnych, bystrych, takich, e, takich naprawdę koni pociągowych i razem z nimi równo wszystko kreować.
Przedsiębiorczym.
Wiadomo, że są to przedsiębiorcy, którzy, którzy jakby chcieli, to by pozakładali swoje działalności bez większego problemu, ale ja wychodzę z założenia, że razem zarobimy więcej niż w pojedynkę <laughs> i faktycznie, faktycznie tak to realizujemy. Właśnie tworzymy, tworzymy, tak jak pan powiedział, kosmetyki, jest, jest potrzeba i staram się stworzyć produkt. Pojawia się problem różnego rodzaju, na przykład napotykam problemy, jakieś nowe zjawiska, jeżeli chodzi o zmiany chorobowe i staram się znaleźć, tym bardziej, że teraz właśnie w konsultacji z lekarzami Mm, tym bardziej mam taką drogę otwartą do tego, żeby od strony medy- medycznej też opracować na przykład różne jakieś takie stany, w których ja już bym sobie nie poradził i są na szczęście lekarze już obok mnie, albo ja obok nich. E, że tak, praca zespołowa, dokładnie.
O, praca zespołowa.
Jeżeli naprawdę się chce, to można i faktycznie.
Bardzo fajne słowa, czyli jak prawdziwy przedsiębiorca uważa pan, że nie ma problemów, są tylko sytuacje do rozwiązania.
A dokładnie, a dokładnie tak, dokładnie tak. <laughs> Tak bym to określił. <laughs> Nie tak.
Także dla nas ogromna przyjemność, dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
A mam nadzieję, że będziemy z przyjemnością obserwować to, co, to, co dalej będzie się jeszcze działo.
Dziękuję.
No a my w takim razie dziękuję, razem rozmowę ze mną prowadziła Martyna Blachowska.
Dzięki.
No właśnie, no to my w takim razie kończymy utworem jakimś pozytywnym. Czasem pada śnieg w styczniu. No pewnie, że tak, czasem tak jest.
<laughs>